Hej, zastanawiałeś się kiedyś, czy da radę zwiększyć szybkość przetwarzania kiszonki w biogazowni? Nie znalazłeś odpowiedzi w internecie. Właśnie tutaj dowiesz się, jak to zrobić. Jak widzisz, czekanie, aż mielnik to przerobi, jest strasznie nudne. Często i gęsto się przepełnia i musisz znów czekać, a robota w polu stoi. Zatem przejdźmy do sedna sprawy. Musisz otworzyć folder główny z grą, wejść w Data, następnie w Maps. Zanim do czegokolwiek się zabierzemy, zróbmy kopię zapasową map01.i3d. Możemy to zrobić 7zipem lub WinRarem. Następnie otwieramy ten plik edytorem tekstu. Gdy już nam to się odpaliło, musimy wcisnąć Ctrl F, by wyszukać BGA. Szukamy, aż znajdziemy linijkę, w którym będzie BGA Facility. Kopiujemy Node ID tej linijki i szukamy dalej tym razem tego ID. Przerzuciło nas do User Attribute. Musimy tutaj dodać nową linijkę, która będzie odpowiadać za prędkość przerabiania kiszonki. Ja to sobie skopiuję i tylko zmienię wartości. W Attribute Name wpisujemy bunkerUseSpeed. Musimy trochę poczekać, bo będzie nam trochę logować podczas edycji. To jest duży plik, dlatego tak się dzieje. W typie wpisujemy float, a w wartości wpisujemy, ile chcemy. Zalecam 500, to jest optymalna wartość. Gdy już wszystko poprawnie zrobiliśmy, zapisujemy plik i włączamy grę. Jedźmy wziąć trochę kiszonki na łychę. I wysypujemy. Jak widać, o wiele szybciej nam to przerabia. Jak będziemy jechać z drugą szuflą, pojemnik będzie już pusty. O, już jest pusty, czyli bardzo szybko nam to przerabia. Także dziękuję za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć.